Witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Combat Wings. Dokładnie, zaczynamy misję 6:30, gdzie flota japońska dotarła do wyspy o 6:30. Bardzo, bardzo prosta misja, więc nie będę przyciągał, po prostu zaczniemy w bój, lecimy, niszczymy pięknym Buffalo. Buffalo jest dobrym... Buffalo to jest chyba dobre, dobre mięso, nie? To znaczy dobre, dobre takie ciasto z mięsem, nie? To jest ale takie burrito, curito, whatever.
Hello, pilot. Your task is to repel the first wave of Japanese fighters. Our forces are strong, but there are more of them than there are of us.
Tu nie ma mojego, ja mam żółty.
What's more, the Japanese will probably want to bomb our military buildings. It's very important to protect them.
Nie ma sprawy, lecimy.
Enemy airplanes approaching!
I lecimy na wojnę, lecimy na wojnę w końcu.
Destroy the enemy aircraft!
Aż mi gra przycina. Tak stara gra mi przycina, aż jest to nie.
We shot down an enemy aircraft. We shot down an enemy aircraft. One of the Buffaloes has been shot down.
Dobra, rozwałka jest na ostro.
So many of our buildings have been destroyed. Enemy airplanes approaching!
Dobra, trzeba niszczyć tutaj szybko. Bo oni tutaj atakują nas ostro. I to za ostro. Dobra, obracamy się, lecimy dalej. O Jezuniu. Nie, aż się nie mogę skupić. Bum. Ale jesteśmy, kurde, w samym sercu wojny. Ty.
So many of our buildings have been destroyed.
Ja się tu staram, nie?
Mission failed.
No jak to? Kurde, bezsens jest w tym, że jednak ja jestem sam, a tych samolotów jest dużo i oni tutaj nie pomagają mi.
Hello, pilot. Your task is to repel the first wave of Japanese fighters.
No już, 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 już.
Our forces are strong, but there are more of them than there are of us.
Nienawidzę misji, gdzie muszę czegoś bronić, wiecie? Nienawidzę tych misji, bo muszę bronić tych pierdzielonych punktów.
What's more, the Japanese will probably want to bomb our military buildings. It's very important to protect them.
Dobra, lecimy od razu na nich.
Enemy airplanes approaching!
Od razu wprost na nich.
Destroy the enemy aircraft! We shot down an enemy aircraft. Cease fire! Friendly unit targeted. Cease fire! Friendly building targeted. One of the Buffaloes has been shot down.
Kurde.
We shot down an enemy aircraft. Enemy airplanes approaching!
Zekę są chyba tylko wojenne. Dobra, trzeba polecieć tam na pomoc. Te katy są najbardziej niebezpieczne. Dobra, leci kolejny. One są najbardziej niebezpieczne tutaj. Tu powinny być jakieś autozapisy. Dobra, musimy wycofać. I przygotować się na kolejną falę KT. Dobra, to KT są bombowcami. Pamiętajmy o tym. No ale nie mogę go trafić nawet. Dobra, szybko, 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 trzeba niszczyć KT.
Okay, I'll try to motivate you a little bit. Let's say they killed your father. How about that? They killed Daddy, Mommy, and your cat.
<laughs>
Shoot them down!
And your cat. Staram się. Dobra, te katy to są bombowce. Dobra, jest ciężka walka. Jezuniu, ale to jest tych samolotów.
So many of our buildings have been destroyed.
Tu gdzieś jest samolot, który nam atakuje to. Jest katę. Jezu. Pamiętajcie, Zekę zawsze mogą poczekać. Tu, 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 tu. Przyznam, że ta gra w stosunku nagrywania strasznie mnie stresuje.
Mission succeeded.
Bo ja nigdy nie wiem, czy ja ukończę misję, jak będzie mi ciężko to zrobić.
Press escape to return to the game menu.
A gra nie jest jakaś super długa, ale jakoś mi ciężko. Dobra, Japończycy, kontratak B-17. Japończycy zajęci bitwą o Midway nie zabezpieczyli dobrze swoich okrętów. Amerykanie zauważyli to w porę i wysłali w kierunku floty wroga kilka samolotów torpedujących i bombowców. To zamiast wystartowania z Midway bombowcem i zbombardowania oznaczonych celów. Niezbyt mi się podoba ta misja, bo jak wiecie, bombowce są słabe. Zobaczymy.
Okay, girls, time to work. Bomb the Japanese ships anchored nearby. Watch out for enemy fighters and flaks.
Ale cholera.
Bomb the Japanese ships! When you run out of bombs, come back to Midway Airport to recharge.
No co ty gadasz? Ja się nie chcę rozbić. Ale to będzie trudna misja, nie? Aha, tak to działa. Czekajcie, chcę zobaczyć, jak to działa ta torpeda.
Oh my God! These are Japanese balloons! Destroy them! Destroy the balloons!
Destroy the balloons! Ty, ale ja nie mogę...
You've destroyed a Japanese balloon! You've destroyed a Japanese balloon! You've destroyed all the Japanese balloons! Good job!
Boję się bardziej o moje życie względem walki właśnie.
Because of the spy balloons, the Japanese know that we are approaching. Now the task will be harder, damn it. Watch out for Japanese fighters!
To znaczy, jak on działa? Jak działa ta torpeda jeszcze raz? Jak ona działa? Okej, leci, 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 leci. O cholera jasna.
You've shot down an enemy aircraft.
Dobra, na spokojnie trzeba to zrobić. Ale zobaczymy, czy trafimy. Ja muszę też zestrzelić te samoloty, które mnie ścigają. Kurde, bo oni mnie już tutaj... Ale mnie kurde ścigają.
You've shot down an enemy aircraft.
Nie trafiłem, niestety. Dobra, musimy stąd spierdzielać trochę, bo nas tak ostrzeliwują, że aż mnie to boli. No co za chamstwo. Dobra, trzeba ich poniszczyć. Wolę robić tę misję dłużej, a ją zrobić. Kurde, ale nas odlatują, oblatują nas. Dobra, szybko, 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 gdzie on jest?
A to jest nasz, sorki, sorki. Gdzie jest tutaj wrodzy? Kurde, jest cały czas za nami. Ten jeden skurczybyk. Ty, no nie mogę. Ciekawi mnie, czy będzie ich więcej i więcej. Dobra, jeden nie powinien być dla mnie takim zagrożeniem. Kurde. Dobra. Powinna wybuchnąć, chociaż ta bomba mina. Kurde, strzelają we mnie cały czas. O, ten jeden samolot, który za mną leci. Ty, no co jest? Dobra, mamy tam chyba z kilku zdjęte, myślę. Dobra, lecimy dalej, bombardujemy.
You've run out of torpedoes. Quick, go back to the airport. One of the ships is destroyed. Good job.
Dobra. Ty dobra, ale coś mi tam nie idzie.
One of your backup planes has been shot down.
Ile trzeba w bomb walnąć w te gówna, żeby je zniszczyć? Jeszcze raz spróbujemy, ale coś jest mi tutaj nie... Coś moim zdaniem jest nie tak. No co jest z tymi lotniskami? No właśnie. Ile można trafić w te lotniskowce, nie?
One of your backup planes has been shot down.
Dobra, chyba się udało. To jest mój backup, tak? To nie mogą ginąć.
Excellent! Now go back to the airport.
Wracam na lotnisko już? Jeszcze nie skończyłem swojej roboty. Tego jeszcze nie zdjąłem. Nie wiem, ten jest kurde tu potężnym statkiem.
You've run out of bombs. Quick, go back to the airport.
Dobra. Szybko musimy wracać po nasze torpedy na lotnisko. I potem wracamy tutaj walczyć dalej. Dobra, przestań do mnie strzelać. Dobra, mamy dużo życia. Powiem wam, jak zdjąłem te wszystkie pomocnicze, to samo bombardowanie w sobie nie jest takie ciężkie. Bo to te samoloty robiły mi najwięcej damage'a. Dobra, musimy wrócić na lotnisko po torpedy. Torpedy są świetne. Torpeda wygląda, że ma ich na strzała, a bomby nie, chociaż te bomby też są śmieszne. Cały czas chyba jesteśmy na tej samej mapie, mi się tak wydaje, po prostu w inne miejsce lecimy. Jedna baza Midway przez całą grę. O, nasi kompani lecą z nami. Pięknie. Coś tu chyba się zaciął i strzela sam do siebie. Nie wiem, chyba muszę wylądować na chwilę. Dobra, musimy wylądować powolutku.
Mission succeeded!
A, misja...
Press escape to return to the game menu.
Jest, jaka piękna misja, nie musiałem nawet wszystkich bombardować. To jest dobre. To mi się podoba, bardzo mi się spodobało. No i co teraz mamy? Kolejna misja, którą jest w gnieździe karabinu maszynowego. Po zakończeniu bombardowania dowiadujesz się, że sytuacja na Midway jest krytyczna, bo Japończycy zwiększyli swoją przewagę i niszczą cele naziemne jeden po drugim. Twoje zadanie polega na obronie wyspy za pomocą jednego z działek przeciwnika. To może być dobra misja. Ja lubię strzelać z tych.
We have information about a large group of enemy planes moving towards Midway. You've been assigned to an anti-aircraft gun. Your task is to defend our airport.
Nie ma sprawy.
Guard our base on Midway. A group of Zeros and bombers is approaching.
Zero. Grupa Zero i bombowców.
They're trying to destroy our planes on the ground.
Judy. Judy to są bombowce, pamiętajcie.
Defend our airplanes. Enemy bombers approaching.
Dobra, nadchodzą kolejni. Hu, hu, hu.
The enemy is trying to destroy our oil supplies. Guard the oil tanks. Focus on attacking the Japanese bombers.
Zekę, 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 katę, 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 katę. Leci na mnie katę! Pięknie zestrzeleni. No i co teraz, co teraz? Czy to wszystko? Co, nie sądziliście, że uda mi się? Tak mi się wydaje. Chyba serio nie sądzili. Hello? Ten to jak dziwnie lata. Wildcat.
I czy coś się teraz stanie? O!
There are more Japanese aircraft incoming.
Dźwięk samolotów się zrobił. O, jakiś wal, wal, wal. No to chyba w nie walić trzeba, nie? Hehe. Ale strasznie dźwięki się psują, widzicie? Jak strasznie dźwięki się tu psują. Zekę, zekę. Zekę zbytnio mnie nie obchodzą. Ty, kurde, nie są do... Ty, ale jak ja ich trafić nie mogę? Gdzie? Ty, kto mi rozpierdziela to wszystko? Ten samolot jest strasznie daleko. Tego nie mam szans trafić tam. Tego tam mogę walić, walić, on jest daleko. Nasze paliwo się w ogóle zepsuło, nie? Ja go muszę wystrzelać jakoś. Jakoś go muszę trafić, nie? Ty, no co za głupi samolot, nie?
You have successfully repulsed enemy attacks.
Jezu, ale straszne to było.
Mission succeeded.
Nie podoba mi się ta misja, bo czasami te jednak hitboxy są czasami naprawdę straszne i niestety niezbyt się słuchają mnie, tak jak tutaj.
Press escape to return to the game menu.
Ale dobra, misja transfer 12. Po odparciu ataku na Midway zarządzono przegrupowanie. Garnizon został uzupełniony, a siły powietrzne przegrupowane. Wystartuj z Midway, osiągnij punkt kontrolny i spotkaj się z samolotami torpedującymi. Subcio. Mam nadzieję, że nie będę musiał torpedować niczego, bo w pierdziel dostanę pewnie.
Your current task is to protect torpedo bombers starting from the USS Hornet, which are going to attack Japanese forces.
A. Czyli jednak musimy teraz walczyć z Zeke, czyli z wielkimi myśliwcami.
Follow them to the designated position. Destroy all Japanese fighters you spot during the flight.
Aha. To są te wszystkie Avengersi. Avenger. No dobra.
Guard our torpedo bombers!
Dobra, wyleciały Avengery. Teraz my jesteśmy obroną bombowców. Ale to będzie rozpierdziucha, rozpierdziucha. Mówię, naprawdę, ta gra mnie jako jedyna stresuje, gdy ją nagrywam. Jedna z tych takich gier, co jest tak ciężka, że nie wiem, czy dam radę ją kończyć.
Japanese fighters approaching!
Dobra, mamy same, same kurde myśliwce.
Destroy the Japanese fighters!
Dobra, zaraz zanim my dolecimy do tych myśliwców, to trochę minie. <laughs> Trochę brudny monitor i normalnie myślę, że to są właśnie samoloty.
Shot down an enemy aircraft. Japanese fighters approaching!
No nie! No co za... Dobra, bo kurde, czasami trudno trafić. Nie mamy czasu, musimy lecieć pomagać Avengerom. My i tak musimy lecieć do Avengerów. Mam to gdzieś, Avengery są ważniejsze. Gdzieś są przed nami, ale to tak mało wizji jest.
Success! Our torpedo bombers have reached the control point. Now focus on destroying Japanese fighters.
Dobra, czyli dolecieli. Piu, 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 piu. Ale to jest dużo przeciwników, nie? Dobra, mamy kolejnego.
Dobra, jeszcze są 5 myśliwców bodajże. Chyba 6 jednak. Gdzie są kolejni? Kurde, ale nas napierdzielają. Ciekawe, ile ta gra ma misji. Ciekawe, ciekawi mnie to. Czy jest jakiś tu wielki sukces tej misji, jakby kampanii.
Mission succeeded.
Mamy to!
Escape to return to the game.
Kolejna misja zakończona i mamy misję już 13. Desperacki atak. Dołącz do 15 samolotów torpedujących jako ich jedyna osłona, co nie wróży sukcesu. Twoim zdaniem jest osłanianie samolotów torpedujących. Super, jako jedyny. Ale dobra, tutaj zakończymy. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcineczka. No i co? Cześć!